Halo, halo, hej, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Michał, to kolejny odcinek z Uncharted. Kolekcja Nathana Drake'a, w szczególności Fortuna Drake'a, o, na PlayStation 4. Skończyłem odcinek tutaj, ponieważ mówiłem, że tutaj czeka mnie ciężka przeprawa przez jakże tą fantastyczną grę akcji. No i chyba tyle mam do powiedzenia. W takim razie jedziemy do przodu. Pamiętam ten poziom doskonale.
A to kto? Chwila, to nie Diego.
Na pewno nie. Chodźmy powoli. No cholera jasna! Kto by się spodziewał takiej sytuacji? Nie no, trzeba gościa zdjąć, ewidentnie. Uuu, M4, dzięki! Dzięki, dzięki. M4 bardzo mi się przyda. Tam. Ja nie sięgnę.
O, nie, nie, nie!
Nie, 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 nie.
Żarty się skończy.
Ja pierdolę, nie no, to jest najgorszy poziom. Ja go doskonale pamiętam. Chyba 5 czy 6 razy go przechodziłem. No mam nadzieję, że tym razem zrobię to jak najwygodniej.
Świetnie.
No w dupę psa, no! Gdzie mam ich tu? Nie no, ja pierdolę. <clears throat> Gdybym miał snajperkę. <clears throat> Ja się zakaszlałem. Masakra. O! Mam cię. No ja pierdolę, no miałem go kurwa na tym, na celowniku, no. Jakim cudem go nie mogłem zabić, no. Dobra, słuchajcie, plan jest prosty. Najpierw zestrzeliwujemy typa, który ma... No nie mogę z tym wyjść, no. Nie mogę do nich wyjść na otwarty teren, no. Nie no, muszę... To jest po prostu niesprawiedliwość w czystej postaci. Wypierdalaj. <laughs> Dobrze. Noż, kurwa jego mać, no. On może to O co chodzi?
Granata pistoletu wysuniętej Granata z pistoletu wysuniętej zamku.
Co? Dobra, Paweł mówi, żeby granatem tam rzucić. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Niestety mam wątpliwości co do jego rady, ale mam nadzieję, że z niej skorzystam należycie. Pytanie, czy uda mi się...
Czekajcie. Pomysł jest prosty. Łap! Prezencik. Przeładowuję. Mam cię na widelcu. I co teraz? O, w dupę! Czekajcie. Dobra, telewizor mi zgasł. Nie wiem czemu. O! No Nathan, kurwa, rób co ci każę, no. Bierz tą broń. Przeładowuję. Dobra, leży. O ty kurwa gnoju. Tak się bawimy? Tak się bawimy? Dobrze. Żyj, kurwa. Ja pierdolę. Nie, zajebię tą grę. Znowu od początku muszę to robić. Nie, nie dam ci, przykro mi. To mi zepsuje satysfakcję z tego, że mi się coś udało. Wypierdalaj. Łap kurwa nejda. Proszę bardzo. Po nogach. Prawidłowo. To nie jest na górze. Tam do mnie pizga ziomek. Gleba, bardzo dobrze.
Dobrze.
Podczas ty się urodziłeś. No co za... Jakim cudem on to przeżył? <laughs> Dobrze. Teraz muszę chyba tutaj, nie? Jakoś tak ostrożnie w miarę. Okej.
O rany.
Tam miałem tego, karabina. Nathan, denerwuj mnie. Tu. Teraz tu. Wystaw. Wystaw łeb. Chodź. Chodź. Na co czekasz?
No dokładnie. O ty gnoju. To taktyka. I sru. Oj, żegnam. Miło było, ale zabawa się skończyła. O ty kurwa gnoju. Nie ma takiej opcji, żebym zginął przez ciebie. Co jest? O cholera jasna, to oni z drugiej strony do mnie lecą. Dobra, spizgamy stąd. Kurwa, gówno, prawda, nie jestem w potrzasku, tylko kurwa spierdalam od was, bo boję się, że zginę. I to... Czekaj. Okej, dobra, jakoś to przeżyję. Tam się przetulał ziomek. No kurwa, no oni mają jakieś uniki zajebiste, no. Wypierdalaj. Tak, to masz to. Chodź, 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 wystaw łeb. O, w dupę jeża! Spierdalaj! No!
Żaden z ciebie twardziel.
Fuck! No nie, no znowu muszę to powtarzać, no. Nie, no to jest najgorszy poziom w historii gier konsolowych. To wam powiem na 100%. Za dużo tu się dzieje, za dużo, ewidentnie. No kurwa właśnie, nie no, Nathan.
O,
Ruchy! Zastrzelić go! Uważaj!
O, ale hedzik, dobrze. Amunicji nie mam, to jest najgorsze. Dobra. Okej.
Okej.
Zbieraj amunicję. Okej. Tam jeszcze jeden jest. Hedzik? Hedzik, dobrze. No stres, stres powiem, że jest. I to bardzo duży stres. Że niby skąd.
Nie wychylaj się!
Dobrze? Dobrze. Boże, czemu to nie jest Max Payne? Jakby to był Max Payne, to odpaliłbym bullet time'a. A, tam do mnie nawala. No, człowieku, masz ginąć, jak ja mówię. Jak ci rozkazuję, że masz ginąć, to kurwa giniesz. Amunicję potrzebuję. Że ja bym spierdolił jak najszybciej. <laughs> No to zaczynamy zabawę. Tylko skąd? A, cholera. Okej, na jednego strzała poszedł. Naciskamy i spadamy stąd. Nic tu po mnie. Biegniemy. Okej. W miarę się udało. No, powiem wam, że sporo tutaj straciłem czasu, ale to cóż.
Teraz tutaj powinienem się udać, tak jest. Gdzie jeszcze? Teraz tu powinienem chyba. O, tutaj mogę coś rozstrzelić. A nie. Mogę czy nie mogę? Nie, nie mogę. Dobra, nieważne. Jezus Maria, ile się nadarłem na to, ile... Po prostu krew zalewa człowieka.
Szybko, ładujcie to na łódź.
Nie mogę ich zastrzelić?
Hej!
Skąd się tu wzięłaś?
Musisz coś zobaczyć.
No teraz to nie najlepszy moment.
Nate, stój!
Co ty wyprawiasz?
Naprawdę musisz to zobaczyć. Tylko...
Co?
Pamiętajcie o rzeczach z doku.
A kuku.
O, jednak żyje.
On żyje, Nate. No wiesz, no nie wiem. Ufasz temu facetowi? Na więźnia to on nie wygląda, wiesz, Nate?
No widzę.
Musimy się stąd zabierać.
Tak, to dość dziwne.
Czyli cheat sobie... Mogłem tam granata wrzucić.
Nie. O Salim można powiedzieć wszystko, ale nie to, że jest zdrajcą. Gdzie popłynęli?
Na północ. Aha, w stronę gór.
Okej, tam pewnie jest klasztor. Chodźmy.
A jeśli się okaże, że on z nimi pracuje?
Uratujemy go, albo spuścimy mu łomot. Możliwe, że i tak spuszczę mu łomot.
Fantastyczna decyzja moim zdaniem. Najbardziej optymalna. Dobra, co tu takiego jest? No, pływać raczej nie popłynę nigdzie. Czyli powinienem pewnie pójść. Nie dadzą świętego spokoju. No kurwa, nie dadzą. Dobra, chodźmy jeszcze raz. Nie ma takiej opcji.
Ostrożnie.
Kara. Ja mogę być wszędzie. Dobra, dawaj tą broń. Chodź. Okej. Któryś jeszcze? Chyba nie. A nie. W łeb. Żegnam. Konfiskuję. Nie ma takiej opcji. Nie ma zabawy. Może po co ja to brałem? Bierzemy to. Co tu jeszcze mogę znaleźć? No tu raczej nic nie ma. Czyli idziemy tam.
Jakieś naboje. Tu nic nie ma. O nie, no to już chyba jest klasyka. Dobra, no to chodźmy. Już się pewnie domyślacie, co się stanie.
Mm-mm.
Jak dochodzi do czegoś takiego?
Przypalone ślady.
Aha.
Ktoś wsadził tu tyle prochu, że wybuch rozwalił wszystko. O! Idź ostrożnie. Niektóre z desek nie są w...
O, ha, klasyka.
Elena! Nie utrzymam cię! Daj drugą rękę!
Wrzuć kamerę tam do niego.
Musisz ją puścić!
No i chuj po materiale. Ale trzeba przyznać, byłby to dobry materiał na YouTube'a.
O, niech to szlag.
Już dobrze.
No przykro mi. Cóż. Cóż mogę rzec. Tak bywa. Trudno. Aha, czyli teraz przeszedłem na drugą stronę, czyli powinienem teraz tam pójść tymi schodami, ale ja mam nadzieję, że znajdę tutaj coś takiego jak skarb. W takich miejscach to powinien być. No właśnie. Srebrny hiszpański kielich, no właśnie. W takich miejscach to zawsze powinien być skarb, no nie? Właśnie jestem ciekaw, ile tego pominąłem. Mhm. Teraz tu. Aha. Wow, jak wyskoczył. Tu coś jest? Nie, nie ma. Czyli prawdopodobnie powinienem iść tędy? No tak mi się wydaje. O Jezu, jak tu coś będzie. Tutaj wezmę pistolet, bo jak... Tak? Tak, tak, tak. Przoduję. Idziemy powolutku. Bez pośpiechu. Tu gdzieś będzie.
Elena, nie przeszkadzaj. Wykonuję swoją robotę, więc mam nadzieję, że... O, tu jest skarb jakiś, czy o co chodzi? Złote kołati. Nie wiem, co to jest, nie chcę mi się tego sprawdzać. <clears throat> Kamera jakoś zjeżdża mi do góry. Nie wiem, o co chodzi. Idziemy z tym. Chole go wywróciło.
Jesteś trupem!
Tak, to macie to.
Tego mi było trzeba.
Dziękuję.
Rzeka doprowadzi nas do klasztoru.
No, znowu skuter. Nie podoba mi się to ani trochę. Ile mamy jeszcze czasu w ogóle? A dobra, tu może zdążę. Ale też pamiętam, że to był jeden z gorszych momentów, bo tu wiem, że się jechało chyba w prawo. O, tu się jechało. I pamiętam, że tu były te beczki, nie? I tutaj trzeba było tak jeździć, żeby w nie nie przypierdolić, bo jak się w nie przypierdoli, no to wtedy, no właśnie, jeszcze prąd wody jest w przeciwnym kierunku niż tam, gdzie chcemy płynąć, nie? Więc to też było takim trochę utrudnieniem. Ja pamiętam, jak grałem na PS3, ale może dam radę jakoś tak z tego się... Jakoś tak z tego się... No Jezu. No jakbym przyfasolił o... Nie wiem, po co to płynąć w stronę tego wodospadu? Naprawdę tego nie rozumiem. Dobrze. Tu szybki strzał i tu szybki. No Elena, dobrze. Jedziemy. Bardzo dobrze. Nienawidzę, nienawidzę, nienawidzę czegoś takiego, naprawdę. Dobrze. Teraz, żeby jak najlepiej podpłynąć.
Bardzo dobrze. Płyń, płyń. Dobra, jeszcze raz. No, płyń. Płyń. Bardzo dobrze. A teraz tutaj. Okej. Tu, bardzo dobrze. Robimy to powoli. Powoli, bez pośpiechu. Jak ktoś się śpieszy, to się diabeł cieszy. Dobra. Już tak ominąłem. Dobra. Teraz tu. Dobrze. Cały czas do przodu przemy. Cały czas do przodu, pamiętajmy. Powolutku, bez pośpiechu, bo jak się ktoś śpieszy, to wiadomo, że słabo mu to wychodzi. Trzeba myśleć, co się robi. Okej, to był fart. To trzeba przyznać. Jedziemy. A trzeba przyznać, że Elena ma naprawdę dobrego cela w tym wszystkim, no nie? A strasznie się zdziwiłem, że ona z takiej odległości dała radę kogoś zestrzelić. Jedziemy.
Boską, Elena, wal w beczki!
Leżeć. Bardzo dobrze. Tu nie podjadę. Czyli musimy tu. Dobra, tu już chyba będzie z głowy, tak mi się wydaje. No, albo i nie. No jedź, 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 dasz radę. Nie zepsuj mi dnia, błagam. Teraz tu. No, płyń, płyń, płyń. No płyń. Dasz radę. Dobra. Tu. No, tu. No. Lecisz, no błagam. Okej. Beczka. Bardzo dobrze.
Nie no, Naughty Dog, co wyście zrobili z pływaniem na łodzi? To jest... W tej pierwszej części to jest jakiś dramat. To wam od razu mówię. Na górę. A się wkurwię zaraz przez tą grę. No, do przodu. No, lecisz. O, w dupę psa! Okej. Tam. Tam, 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 tam. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobrze. Raz płyń, ile wlezie. Kto skąd strzela? Ten. Jest, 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 jest. Ten tutaj. Dobrze. Teraz tutaj. Płyniemy. Pod prąd. Dam radę. Płyniemy. Płyniemy. O, tu już chyba powinno być lepiej, chociaż to wie. Tutaj chyba powinienem. Jest, udało się. O.
Okej, okej. Chodźmy do klasztoru i zobaczmy, co się dzieje.
Sanktuarium. 13 rozdział. W tej grze chyba jest 32 albo 28, więc... Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Zobaczymy, co tutaj będzie. Albo wiecie co? Nie. Pierdolę to. Słuchajcie, skończymy tutaj odcinek. Trochę mi ta gra krwi napsuła, ale to wynika z tego, że nie potrafię w to grać chyba. Więc no, pamiętajcie, że zostawić łapę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym materiale. Boże, jaka animacja fajna. Więc no, trzymajcie się i cześć.